Cześć wszystkim, Dawid z tej strony. Tym razem recenzja, w zasadzie zapowiedź Taszkenta 39. Jest to rosyjski niszczyciel siódmego tieru. Okręt nie wiem do końca kiedy, znaczy wiem kiedy wejdzie, ale nie mogę jeszcze powiedzieć. Nie wiem do końca, jak będzie dostępny, czy będzie to jakaś paczka, event, czy po prostu okręt z Blitzpassa. Tego niestety nie podano jeszcze. Okręt troszkę różni się od tego Taszkenta, którego mamy w drzewku na ósmym tierze. Jak wiadomo, okręt istniał, jest to historycznie okręt klasyfikowany jako flotylla lider, czyli taki bardzo szybki, bardzo duży niszczyciel, w zasadzie bardzo szybki krążownik. Okręt został zbudowany we Włoszech dla marynarki rosyjskiej. No, nie będę się tam rozważał nad jego przebiegiem służby, w każdym razie można sobie informacje na temat tego okrętu spokojnie znaleźć. Mamy tutaj wersję właśnie tą Taszkenta 39, czyli powiedzmy, że z tym uzbrojeniem, jakie było przewidziane na rok 39, czyli mamy troszkę mniej torped w stosunku do tego, co mamy właśnie na tym drzewkowym Taszkencie. Tam mamy poczwórne wyrzutnie, tu mamy potrójne. Torpedy mają dużo większy zasięg, no ale mamy ich troszkę mniej. Na pewno dużym plusem tego okrętu, jeśli chodzi o torpedy, jest to, że mamy bardzo duży zapas w stosunku do naszego wykrycia, więc możemy sobie torpedować z niewidki. No i mamy Rapid Reload torped drugiego poziomu, aż 3 użycia. Więc mamy naprawdę fajną maszynkę do torpedowania. Artyleryjsko ten okręt niestety jest bardzo kiepski. Znaczy to nie jest tak, że się nie da tym okrętem zagrać artyleryjsko, ale przy tym, że przy trzech pojedynczych wieżach, no to wiecie, jak to wygląda. Zwykły Taszkent artyleryjsko wypada naprawdę dobrze, a tutaj jest mocno przeciętnie. Nie powalczymy z niszczycielami. Wiadomo, dobijemy sobie jakiegoś, jak tam będzie na końcówce życia, ale tak pojedynek 1 na 1 raczej będzie bardzo ciężki. Mimo tego, że tu mamy te ruskie 130, które i fajnie palą, i mają właśnie fajne obrażenia z apeków, no tylko tyle, że tutaj po prostu mamy mało dział. I to się właśnie przekłada na to, że tym okrętem artyleryjsko gra się bardzo kiepsko. Taszkentem zwykłym byliśmy w stanie powalczyć z krążownikami na działa, tu tego niestety nie zrobimy.
Musimy się właśnie skupiać bardziej na grze pod torpedy. Okręt idealny do flankowania, ewentualnie gdzieś tam do grania po prostu uderz i ucieknij, bądź na przykład, nie wiem, trzymania na sobie jakiegoś tam okrętu, ustawiamy się dziobem i po prostu sobie tankujemy, strzelamy z tych działek, które mamy na dziobie. No i ten okręt jest w stanie wtedy napsuć dużo krwi. To są naprawdę twarde niszczyciele, właśnie te rosyjskie. Jako jedyne w grze mają trochę pancerza i ustawione dziobem do celu naprawdę są w stanie bardzo, bardzo dużo wytrzymać. Ewentualnie po prostu wykorzystujemy prędkość, żeby gdzieś tam uciec, zniknąć. Poczekamy na przeładowanie torped, one się naprawdę szybko przeładowują. Wtedy sobie wrócimy, bądź zmienimy gdzieś tam stronę, na której jesteśmy i zrzucamy sobie kolejne torpedy. I mniej więcej tak musimy grać tym okrętem. Tutaj w tej bitwie trochę torped poszło już w Bismarcka, tam wcześniej poszły w Kagero. One były co prawda adresowane dla tego Yorka, który mnie tutaj trochę okłada i niestety wygonił mnie trochę z kapa. Ale no, przez to, że torpedy są trochę wolne, no to tam wszystko w niego nie weszło. Jeszcze ten Kagero niestety mi tam je poświecił, fakt faktem przyjął bodajże dwie torpedy. No ale z tym Yorkiem niestety muszę się tutaj teraz trochę męczyć. Idzie kolejny zrzut torped w jego kierunku. Wrócę sobie w kapa. Ta bitwa nie układa się po mojej myśli, no mimo tego, że tutaj staram się walczyć o te kapy, no to nie dość, że tu Kagero mam po prawej stronie, który od czasu do czasu mnie świeci, mam tego Yorka, z którym niestety nie jestem w stanie za bardzo powalczyć na działa. Gdybym miał podwójne wieże, no to tego Yorka już na pewno dawno by tu nie było. A tak no niestety muszę przed nim uciekać. Mam jeszcze Bismarcka z przodu, którego za chwilę przytorpeduję. No niestety druga strona się nie popisała, tamte okręty za chwilę zejdą. W zasadzie jeszcze, nie wiem, z minuta i w tej bitwie po prostu zostanę sam. I nie będę w stanie już wyciągnąć tej bitwy. Po prostu sobie trochę pozrzucam torped, gdzieś tam postrzelam, żeby ten wynik punktowy był w miarę ok. Ale generalnie tak, okręt ma naprawdę spory potencjał, jeśli chodzi o robienie obrażeń. Grając pod torpedy, jak traficie bitwę, gdzie będzie dużo pancerników, które gdzieś tam, znaczy nie będziecie świeceni, one nie będą też robić jakichś, nie wiem, mega zwrotów, dadzą wam się potorpedować, to tym okrętem jesteście w stanie zrobić naprawdę ogromne wyniki. Mi się na razie udało najwięcej 120 tysięcy zrobić, ale myślę, że tutaj na luzie można robić 150-160 tysięcy.
jeśli pozwoli na to przeciwnik. No tak jak już wspomniałem, okręt artyleryjsko bardzo słabo sobie radzi, więc generalnie jak widzicie jakieś krążowniki czy niszczyciele, no to raczej nie pływajcie samemu, tylko miejcie kogoś do pomocy, bo tam powiedzmy jak wyskoczy wam jakiś niszczyciel na połowie życia, to go raczej wystrzelacie, ale jak to będzie właśnie taki pojedynek pełne życie na pełne życie, no to jak dobrze zagracie, to na pewno utopicie, ale to będzie was bardzo dużo czasu kosztować, no i trochę życia wam też zejdzie. Tutaj ten Kagero mnie teraz torpedował, ja do niego trochę postrzelałem, puściłem torpedy, tak żeby gdzieś tam je wziął. No ale jak widzicie, zostałem sam na 7 okrętów, więc tutaj po prostu już kwestia czasu, aż pójdę do portu, jeszcze sobie tam po prostu parę punkcików gdzieś tam nabiję. Tu jedna torpeda w Kagero weszła, niestety druga nie weszła i szkoda, bo na pewno by było tutaj trochę lepiej, przynajmniej byśmy jakiś okręt zatopili, a tak niestety przeciwnik będzie miał overhelminga. Tak więc myślę, że to byłoby wszystko odnośnie Taszkenta 39, moim zdaniem bardzo ciekawy okręt. Na pewno nie przypadnie wszystkim do gustu przez to, że po prostu nie ma dymu. Trzymajcie się, cześć.